Cześć moi drodzy, witam Was w dzisiejszym filmie. Filmie, który dla mnie jest bardzo przyjemnie kręcić i tworzyć dla Was z dwóch powodów. Po pierwsze będę mówiła dzisiaj o najlepszych tytułach na okres świąteczno-zimowy. Jest to czas, który ja wyjątkowo lubię i bardzo czekam na tą porę roku i na te kilka świątecznych dni. I myślę, że wiele z Was również ten okres lubi, więc ja chciałam Wam przybliżyć troszeczkę tytułów, żeby jeszcze bardziej ten miły okres nam uprzyjemnić. A drugi powód, dla którego bardzo się cieszę, że mogę dla Was ten film kręcić, jest to konkurs, który na Was czeka. Jest to pierwszy konkurs przeprowadzany na moim kanale YouTube'owym, a nie tylko i wyłącznie na blogu, więc mam nadzieję, że będzie to dla Was fajna, taka mikołajkowo-świąteczna niespodzianka. Nagrodzone zostaną dwie osoby, szczegóły powiem Wam oczywiście na końcu tego filmu. Teraz, żeby już więcej nie przedłużać, zapraszam Was do omówienia najfajniejszych tytułów na świąteczno-zimowy czas. Będą one pojawiać się w trzech kategoriach. Będzie to film, książka i muzyka. Zaczynamy. Pierwsza wezmę na tapetę filmy. Mam dla Was trzy tytuły i e, zacznę od Gwiezdnego Pyłu. Gwiezdny Pył, być może jest Wam to tytuł już znany, inaczej on jest pod oryginalnym jego tytułem jest Stardust. I słuchajcie, Gwiezdny Pył jest to przepiękna, magiczna, baśniowa opowieść o sile miłości, ale też o tym, jak mogą nami zawładnąć żądze i różne pragnienia władzy, wiecznej młodości i wszelkich innych korzyści, takich bardzo egoistycznych, jakich dla siebie pragniemy. Ale przede wszystkim ona opowiada właśnie o mm, prawdziwym obliczu miłości. Pokazuje nam i uczy nas w pewien sposób, moralizuje nas na temat tego, czym jest tak naprawdę miłość, e, czym miłość też nie jest. Pokazuje nam bardzo jasno i wyraźnie w tym filmie, czym miłość nie jest i jak łatwo możemy dać się wpędzić w jakieś, słuchajcie, nieprzyjemne sytuacje, ponieważ zaślepimy się uczuciem do osoby, która nie do końca jest tego warta. Opowieść rewelacyjna trzyma nas w napięciu, ale przede wszystkim moim zdaniem wpisuje się idealnie w taki zimowo-świąteczny klimat, ponieważ myślę, że to jest dobry czas na takie opowieści, w których mamy mnóstwo tajemnic, mnóstwo magii, takiego bardzo baśniowego i niewyjaśnionego klimatu. Takie historie się wtedy wyjątkowo dobrze ogląda, więc ja polecam Wam właśnie Gwiezdny Pył na takie zimowe wieczory. Jeżeli em, lubicie również aktorów takich jak Michelle Pfeiffer czy Robert De Niro, to w tym tytule będziecie mogli podziwiać ich wyjątkową grę aktorską i wcielanie się w bardzo em, wyjątkowe postaci. Szczególnie postać Roberta De Niro mnie urzekła i generalnie jego gra aktorska jest rzeczywiście warta obejrzenia i chociażby jeżeli jesteście jego fanami, to chociażby dla jego kreacji musicie koniecznie sięgnąć po ten tytuł. Kolejny tytuł to polska produkcja Listy do M. Jeżeli szukacie czegoś rozluźniającego, to na pewno będzie to ciekawy tytuł i będzie to ciekawa również odmiana, bardzo miła odmiana od nieustannie tylko zagranicznych, amerykańskich i angielskich filmów. Warto postawić też na coś polskiego, a Listy do M to jest bardzo, bardzo dobra alternatywa. Trzeci tytuł to jest moja ukochana, słuchajcie, Kraina Lodu, Frozen. Ja niesamowicie uwielbiam ten film, uwielbiam piosenki, które się w tym filmie pojawiają, szczególnie piosenkę jakby tytułową i piosenkę, która zyskała ogromną popularność na świecie, w której nagrywane są przeróżne covery Jest to piosenka oczywiście Let It Go. Jest to historia Królowej Śniegu Christiana Andersena, opowiedziana w zupełnie innym ujęciu, kompletnie opowiedziana na nowo. Historia Frozen niesie przede wszystkim przekaz o ogromnej sile rodziny oraz miłości, a także o pułapkach, w jakie możemy wpaść, jeżeli nie docenimy siły rodziny i jeżeli nie docenimy siły miłości, a także jeżeli damy się zwieść pozorom. I jeżeli ym, zauroczą nas takie łatwe i tanie chwyty, które mają nam pokazać, że to jest właśnie y, najwspanialsze uczucie na świecie, ono nas spotkało, okazuje się, że to, co nas spotyka, nie do końca prowadzi do dobrych rozwiązań i nie do końca jest dobre dla nas, ani dla osób nam faktycznie y, bliskich. Historia przepięknie y, przeplata się y, z takim moralizatorskim tłem i z, takim bardzo, z takimi bardzo śmiesznymi elementami. Jest tam również dużo śpiewania, dużo takiego musicalowego klimatu i wyjątkowo również mnie urzekł gadający renifer i ożywiony bałwan, który, którzy dużą rolę odgrywają w tym filmie, jeżeli chodzi o zabawienie nas, jeżeli chodzi o właśnie takie wplecenie czegoś lżejszego w dosyć poważną historię, powa- historię, która niesie ważny ze sobą przekaz. Szczególnie mnie urzekło w tym filmie to, że mm, kobiece postaci zostały w nim pokazane jako silne, dorastające dziewczyny, silne kobiety, które nie czekają na tego, słuchajcie, mitycznego i przysłowiowego księcia z bajki, tylko mogą wziąć życie w swoje ręce i podoba mi się to, że im została nadana moc sprawcza. One nie są stworzone tylko i wyłącznie do czekania i wyczekiwania na ratunek, tylko moc sprawcza jest dosłownie i w przenośni w nich. Świetna historia, historia, która jest na pewno opowieścią familijną i wiele pokoleń może się przy niej bawić. Każdy w niej znajdzie coś innego, coś zupełnie dostosowanego do jego potrzeb. Bardzo Wam polecam tę, tą historię i szczególnie polecam Wam też ścieżkę dźwiękową, ponieważ jest ona wyjątkowo urokliwa, śniegowa i bardzo wpisująca się w świąteczno-zimowy okres. Następną na mojej liście pojawia się muzyka. Jeżeli chodzi o okres typowo świąteczny, czyli te kilka dni od Wigilii i potem przez kolejne pierwsze i drugie dnie świąt, to słuchajcie, szczególnie na przygotowania prezentów i przygotowywania się do Wigilii, już chyba teraz będzie trzeci rok, kiedy ja, słuchajcie, wybieram sobie taką muzykę świąteczną retro. To są wszystkie te piosenki, które znacie z filmów świątecznych, w których pojawiają się różne piosenki typu Santa Baby, różne odmiany Jingle Bells i oczywiście Frank Sinatra. I przyznam Wam, że teraz już jakoś nie wyobrażam sobie tego klimatu świąt, pakowania prezentów i szykowania się właśnie na Wigilię czy na różne inne spotkania świąteczne bez tej muzyki gdzieś tam w tle grającej. Myślę, że jest to fajny sposób na wczucie się w klimat świąt, gdzie taką muzykę możecie znaleźć. Ja układam sobie różne składanki i tworzę różne playlisty, zazwyczaj z albumów takich jak Merry Jazz Christmas albo Very Special Christmas. To są składanki, na których znajdziecie przeróżnych wykonawców i często są to pomieszane również utwory z typowo bardzo starymi utworami, również z wersjami e, współczesnymi. Czyli możemy zobaczyć na tych składankach współczesne wersje Jingle Bells albo Santa Baby i fajnie to się zgrywa, jeżeli sobie połączymy i wymieszamy te playlisty i puścimy sobie to jako właśnie podkład nasz muzyczny. Jeżeli chodzi o czas okołoświąteczny i okołozimowy, to ja wybieram, słuchajcie, najczęściej dwie artystki. Pierwsza z nich to Jessie Ware, a druga to nasza rodzima wspaniała Mela Koteluk. Jeżeli chodzi o Jessie Ware i jej album Devotion, ona skradła serca Polaków i w wielu domach ten album się jej pojawił. Mnie oczywiście również urzekła. Przede wszystkim mnie się podoba jej taki, wiecie, bardzo, bardzo głęboki, a równocześnie bardzo kobiecy głos. Sposób, w jaki ona wprowadza nas w taki nastrój melancholijny i na, na, nostalgiczny, ale również to, jakie dźwięki temu głosowi jej towarzyszą. To jest, słuchajcie, album, na którym mm, nie ma zbyt wiele radosnych piosenek, ale one są bardzo e, wpasowujące się w wieczory pełne, wiecie, pokoju rozświetlonego świecami, e, ciepłych herbat, super e, tytułów książkowych do czytania. Naprawdę jest warto rzeczywiście przyjrzeć się bliżej temu albumowi i posłuchać sobie je w taki, posłuchać sobie go w takim nastroju typowo właśnie zimowo-wieczornym. Sięgnijcie koniecznie po tą płytę i przekonajcie się sami, w jaki nastrój będzie ona mogła Was wprowadzić. Druga artystka, Mela Koteluk, o której już Wam wspomniałam przed chwilką. Słuchajcie, jest to wspaniała piosenkarka, której teksty są wyjątkowo nieoczywiste, której teksty wprowadzają nas w dosyć dużą zadumę i refleksję, która również ma przepiękną muzykę do towarzyszenia i do akompaniamentu swojemu głosowi i świetnych tekstów, które śpiewa, ale przede wszystkim mm, jej album jest Spadochron i wszystkie piosenki, które się znajdują, są o wiele bardziej optymistyczne niż to, co znajduje się na płycie Devotion Jessie. I jeżeli szukacie czegoś bardziej optymistycznego, ale też takiego nastrojowego i klimatycznego, to Mela Koteluk wpisze się idealnie w Wasze potrzeby. Teraz niedawno pojawił się również nowy jej album, jednak przyznam, że ja cały czas jestem zakochana w tym debiutu-, debiutanckim jej albumie i jakoś nie mogę swoich uczuć przenieść na nową jej płytę. Cały czas jestem e, gdzieś tam bardziej skierowana w kierunku jej debiutanckiej płyty. Sięgnijcie, posłuchajcie sobie tej muzyki jako akompaniament do czytania książek albo do jakiejś tam świątecznej krzątaniny i zobaczycie, w jaki fajny nastrój i nostalgiczny, ale też optymistyczny uda się Wam wprowadzić. Jeżeli chodzi o książkowe tytuły, wybrałam dla Was troszeczkę skrajne pozycje. Pierwsza pozycja, którą dla Was wybrałam na świąteczny okres, jest to pozycja, którą czyta się dosyć szybko i można ją, słuchajcie, dosłownie pochłonąć za jednym albo dwoma podejściami. Jest to pozycja Ominąć te święta Johna Grishama. Historia przedstawiona w Ominąć te święta skupia się wokół y, małżeństwa już z pewnym stażem, małżeństwa, które ma dorosłą y, córkę, która po raz pierwszy postanowiła w tym roku nie spędzać świąt z nimi, wyjechała na święta, więc oni jakby z różnych, między innymi z tego powodu, ale też z różnych innych powodów postanawiają, że może byłoby dobrze w tym roku w święta ominąć i zamiast spędzać je znowu na szykowaniu przyjęć, dekorowaniu domu i robieniu tych wszystkich rzeczy związanymi ze świąteczną gorączką, po prostu wyjechać do ciepłych krajów na te kilka dni, odprężyć się i jeszcze zaoszczędzić dzięki temu pieniądze, bo jak się okazało, wyjazd będzie o wiele tańszy niż wyprawienie całych świąt. Jak to, słuchajcie, wychodzi? No jak możecie się domyślać, wychodzi to komicznie. Napotykają oni na różne przeszkody i na takie próby odciągnięcia ich od swojej decyzji przez ich sąsiadów i przez przyjaciół. Święta Grishama to są święta ukazane w krzywym zwierciadle. Zwierciadle, w którym warto też czasem się przejrzeć, aby przekonać się, czy sami nie ulegamy tym pułapkom i nie dajemy się wciągnąć w jakie, jakieś absurdalne sytuacje. Kolejny tytuł jest tytuł, którego nie mogłoby zabraknąć, ponieważ jest to, słuchajcie, opowieść wigilijna Charlesa Dickensa. Jest to opowieść wigilijna właśnie w wersji książkowej, nie w wersji filmowej, ponieważ ja wiem, że na pewno, no jeżeli nie co roku, to przynajmniej co dwa lata oglądacie którąś z wersji opowieści wigilijnych, jednakże często zapominamy o tym, że opowieść wigilijna jest przede wszystkim książką, piękną, skłaniającą do refleksji, skłaniającą do przemyśleń i y, naprawdę bardzo bogatą książką, która niesie ze sobą ogromne przesłanie i ym, o ile ja też lubię filmowe, o filmowe opowieści wigilijne, to jednak w filmie dosyć mocno historia galopuje. Wiecie, no to, to jest jakby specyfika filmowych opowieści wszystkich, a jednakże jest to historia, którą moim zdaniem trzeba troszeczkę pokontemplować, troszeczkę wczytać się w te słowa, które tam się w niej znajdują. Charles Dickens to jest rewelacyjny autor, więc naprawdę sięgnięcie po opowieść wigilijną w okresie świątecznym jest super pomysłem. Naprawdę nie jest to długa powieść, więc nie zajmie ona Wam jakoś bardzo wiele czasu, a warto jest w tym czasie oddać się refleksji, a właśnie opowieść wigilijna do refleksji jest wręcz stworzona. Kolejny tytuł to Dziennik Bridget Jones Helen Fielding. I znowu nie wersja filmowa, ale wersja książkowa, ponieważ ja uwielbiam wszystkie przeniesione na ekran perypetie Bridget Jones. E, wiecie, te świąteczne swetry i te niebieskie zupy i jej przebrania króliczkowe. Ja to wszystko uwielbiam, ale w książce jej historia jest o wiele bardziej opisana i wszystkie jej perypetie związane z noworocznymi postanowieniami, z ograniczeniami alkoholu, jedzenia i z generalnie wszystkimi takimi perypetiami, w których ona dąży do znalezienia swojego wymarzonego rozwiązania na wszystkie problemy, czyli znalezienia miłości, ponieważ ona uważa, że to miłość jest odpowiedzią na wszystko, są o wiele bardziej takie um, rozczulające, rozkoszne i wzbudzające naprawdę wielką nadzieję na to, że może coś dobrego się wydarzyć w naszym życiu. Jest ona bohaterką przezabawną, więc na święta ona świetnie wpisze się w ten klimat taki, wiecie, nadziei, dobra i e, wszystkich dobrych fluidów. No i przede wszystkim Główna część historii w dzienniku Bridget Jones rozgrywa się właśnie w świąteczno-noworocznym okresie, więc będziemy razem z nią w tym samym klimacie. Znacie już moje propozycje najlepszych tytułów na okres świąteczno-zimowy, teraz więc pora na coś, co wiąże się nieodłącznie ze świętami, czyli na prezenty. Wspólnie z księgarnią Merlin kropka p l przygotowaliśmy dla Was konkurs, w którym nagrodzimy w sumie pięć osób. Co zrobić, żeby wygrać i jakie są nagrody? Już Wam mówię. Nagrodą, słuchajcie, jest bon o wartości stu złotych do wykorzystania w księgarni merlin kropka p l. E, możecie go wykorzystać na kilka książek, książkę, płyty, film, cokolwiek tylko macie ochotę. Aby wygrać jeden z tych bonów, musicie odpowiedzieć na pytanie, na które ja odpowiedziałam w tym filmie, czyli jakie są najlepsze według Was tytuły na okres świąteczny, na okres świąteczno-zimowy, z krótkim uzasadnieniem, dlaczego właśnie wybieracie ten tytuł. Spośród komentarzy dodanych właśnie pod tym filmem nagrodzone zostaną dwie osoby. Konkurs równolegle rozgrywa się również na moim blogu. Link do wpisu znajdziecie oczywiście na dole i tam na, na blogu czekają nagrody w postaci tych stu złotowych bonów na trzy osoby. Tak więc zachęcam Was do udziału. Będę czekała z niecierpliwością na Wasze komentarze, ponieważ chętnie coś sobie jeszcze w tym okresie zimowo-świątecznym obejrzę, przeczytam albo posłucham. Tak więc mam nadzieję, że wykażecie się fajnie w tych komentarzach, albo tutaj pod filmem, albo właśnie w komentarzu na blogu. Jeżeli Wam się podobają moje propozycje, sięgniecie po którejś z nich, to dajcie mi znać, które to będą. No i oczywiście zostawcie kciuka w górę. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was oczywiście na bloga i moje kanały w mediach społecznościowych. Wszystkie linki znajdziecie w opisach na dole. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!